Witam Cię serdecznie w kolejnej lekcji i ta lekcja jest jedną z najważniejszych, którą uważam właśnie w tym e, całym szkoleniu dotyczącą e, planowania kampanii marketingowych i sociali, naszej obecności na socialach. E, jestem dość podekscytowana, jeśli chodzi właśnie o tą e, konkretną lekcję, bo chciałabym Ci zaprezentować mm, wzory kampanii, które przygotowałam dla Ciebie. I te wzory kampanii znajdziesz w trzech zakładkach na samym końcu, ponieważ one są tam dla Ciebie jako wzór do zrobienia kopiuj, wklej. I te trzy kampanie, niezależnie od tego, czy promujesz swoje usługi online, które lub usługi stacjonarne, czy promujesz produkty digitalowe, czy masz po prostu e-commerce z fizycznymi produktami, te kampanie są naprawdę takim must have. I wydaje mi się, że uwzględniłam w nich praktycznie wszystko, co potrzebujesz, a, a jest tam troszkę kilka rzeczy, o których często zapominamy, bo myślimy, że tylko wystarczy wklikać kilka postów, które powiedzą, o, jest wyprzedaż, a jednak nawet kampania jednodniowa zawiera sporo akcji, które należy podjąć również przed rozpoczęciem tej kampanii, jak i po zakończeniu tej kampanii, żeby wycisnąć z niej jak najwięcej sprzedaży. Więc co mogę Tobie pokazać, to konkretne kampanie, które sprawdzają się u mnie samej i sprawdzają się u moich klientów. Ja również te kampanie stosuję dla mojego biznesu rekrutacyjnego, kiedy szukam nowych klientów, również dla osób, które zapisują się na moją V I P listę luksusowych nieruchomości w Bułgarii. I w taki sposób buduję to zaangażowanie, buduję większą sprzedaż, buduję również tą relację ja i mój potencjalny klient, który jeszcze nie do końca mi ufa i chciałby, a ja chciałabym go przekonać do tego, że moje produkty są warte uwagi. Więc już przechodzę do zakładki pierwszej, kampanii jednodniowej i zobaczcie, tutaj macie już konkretne rzeczy, konkretne dni, konkretne godziny, co trzeba zrobić. I kochani, naprawdę to jest um, game changer również dla mnie samej, ponieważ ja często rozpisywałam po prostu te kampanie ręcznie. Rozpisywałam je w Wordzie, ponieważ niektórzy, do, niektórzy moi klienci potrzebowali to w Wordzie, niektórzy woleli na Trello, niektórzy na Asanie i to po prostu rozwalało mi instalację, ponieważ ja spędzałam bardzo dużo czasu na to, żeby dla każdego mojego klienta rozpisać je krok po kroku, co trzeba zrobić. I wiecie co? Naprawdę, ja znam te kampanie krok po kroku na pamięć, ponieważ one działają, wiem, co trzeba zrobić. Ja dla siebie często sama ustawiam wszystko ręcznie, ponieważ mam praktycznie wszystko przygotowane do jakichkolwiek kampanii. Wystarczy, że zrobisz je raz, a dobrze, a później już maszyna jakby troszeczkę ruszyła, to jest mniej zadań do wykonania i mamy też ten recycling materiałów, czyli mam gotowe materiały w Canvie, mam gotowe materiały wideo, mam gotowe kampanie mailingowe w MailerLite, w Klaviyo czy w GetResponse i nie muszę te, o tym wszystkim pamiętać, ale szczególnie dla nowych osób albo dla moich nowych klientów. Oni chcą wiedzieć, za co płacą, tak? Czyli jeśli przychodzisz do mnie i potrzebujesz kampanii jednodniowej albo potrzebujesz kampanii webinarowej, a ja Ci mówię jakąś tam kwotę X i że Ci to przygotuję, to Ty myślisz sobie, Boże, dlaczego tak drogo? Dla, za, w ogóle przecież to jest tylko ustawienie tam, tu reklama, tu to, tu kilka postów i gotowe, tak? A w praktyce jest o wiele więcej zadań, które należy wykonać, o wiele więcej materiałów, które należy przygotować i o wiele więcej treści, które należy przygotować, czy zarówno designowych, wideo, czy treści do mailingu. I ja przygotowałam to w formie tabelki, którą możesz sobie zrobić kopiuj wklej, ponieważ jest to naprawdę istotne, żeby traktować przygotowanie kampanii reklamowej jak taki checkbox, tak? Czyli widzę, mam to, robię, jest status zmieniony, zaplanowane, przygotowane albo do sprawdzenia, tak? I wtedy my wszyscy wiemy, co trzeba jeszcze zrobić, wiemy, gdzie trzeba jeszcze zrobić, czego nam brakuje, co jest jeszcze do sprawdzenia i naprawdę to ułatwia życie. E, więc kochani, przechodzimy. Kampania jednodniowa. A oczywiście większość informacji, jak już sobie kupicie planer, to sobie przejrzycie, jak to działa, co tutaj jest zaplanowane, ponieważ zobaczcie, tych akcji jest kilka, nawet jak dla kampanii jednodniowej mamy dwanaście rzeczy, które musimy zrobić. I to jest taka minimalna kampania jednodniowa, jak chcemy zrobić taki szybki boost naszej sprzedaży i sprawdzić, czy nasze produkty się nadal sprzedają, więc działamy. Nie będę Was przeprowadzać przez każdy krok, który tutaj jest, ponieważ no, po to płacicie za ten planer, żeby mieć tego gotowca, ale co mogę Wam pokazać, to to, że zobaczcie, tutaj Wam nawet e, zmienia się konkretnie data, co trzeba zrobić dzień przed, dwa dni przed, e, dwa dni po, e, w momencie, kiedy wyznaczacie sobie dzień kampanii. Czyli zakładając, że ten jeden dzień promocji, tak jak już wiecie, moje urodziny są trzynastego stycznia, to ten jeden dzień promocji jest trzynastego stycznia i to w ten dzień będzie moja promocja na stronie, na moich socialach, newsletterowa, kampania reklamowa, to ja sobie wpisuję tutaj datę trzynastego stycznia i wtedy mam gotowe godziny, gotowe dni. Zobaczcie, tutaj jest um, również są akcje, które trzeba zrobić przed. Mamy dwunastego, e, trzeba zrobić trzy rzeczy, tak? To zobaczcie, kopiuję sobie i wklejam. Ale teraz, gdyby moja kampania jednodniowa była również e, na przykład na Dzień Kobiet, czyli ósmego marca, to wpisuję sobie, że mój dzień promocji jest ósmego marca. E, co ja wpisuję? zero ósmy zero trzeci dwa tysiące dwudziesty piąty. To zobaczcie, te daty zmieniają mi się automatycznie i mogę sobie wpisać konkretne dni, co trzeba zrobić, czyli kopiuję sobie i wklejam do mojego planera. Tak samo mam tutaj e, rekomendowaną akcję, tak? Co powinno się zadziać w konkretnego dnia. I na tej podstawie ja e, przygotowuję treści, które będą odpowiednie do tego, co trzeba zrobić tego konkretnego dnia. A teraz przejdę do kampanii pięciodniowej, ponieważ jest to jedna z najlepszych kampanii sprzedających. I ta kampania tak naprawdę trwa sześć dni, nie pięć dni. I tutaj wszystko macie zaplanowane. I zobaczcie, dla kampanii pięciodniowej, która powinna trwać pięć dni, mamy dwadzieścia trzy rzeczy, które musimy zrobić. dwadzieścia trzy rodzaje treści, które powinniśmy zaplanować, konkretnych akcji. Więc zobacz, jest trochę więcej do zrobienia niż pięć dni, tak? Więc wpisując sobie, idąc tym tokiem, tak, że zaczynamy trzynastego stycznia w moje urodziny kampanię pięciodniową, to zobaczcie, działania już się zaczynają jedenastego.
Czyli dwa dni przed, więc hmm, trochę tych rzeczy jest. I co ciekawe, możecie również dostosowywać sobie te swoje kampanie pod konkretne treści, konkretne rekomendacje. Naprawdę to jest fajna rzecz do tego, żeby usprawnić Wasze działania marketingowe. I zobaczcie, kolejny raz ósmego marca sobie teraz kampanię ustawiamy, czyli mamy zero ósmy, zero trzeci dwa tysiące dwudziesty piąty i zobaczcie, automatycznie zmieniają mi się tutaj daty i wiem, co zrobić już szóstego marca, tak? Czyli jakie treści będę musiała wstawić i gdzie je wstawić, jakie kampanie zacząć, kiedy i o czym należy pamiętać. Więc to jest naprawdę mistrzostwo, bo macie gotowca, kopiuj wklej, który ułatwia Ci życie. I teraz kampania trzecia, która jest naprawdę pro i myślę, że każdy o niej słyszał, albo przynajmniej o webinarach, tak, czyli sposób sprzedaży moich produktów online lub moich usług, szczególnie dla coachów, trenerów, dla osób, które chcą pracować z większymi firmami, tak, czyli możecie na przykład robić demonstrację swoich um, produktów, swoich platform, swoich usług, swoich szkoleń właśnie w tym formacie, w tym formacie webinarowym, niezależnie czy robicie to na autopilocie, czy robicie to w sposób właśnie zaplanowany, czyli na przykład raz na kwartał robicie taki webinar, albo robicie to raz w tygodniu taki płatny webinar, bo zbieracie sobie więcej osób na przykład na zajęcia grupowe języka angielskiego lub języka hiszpańskiego, lub jak na przykład jeden z moich klientów ma szkołę dla dzieciaków kodowania, tak? To robimy sobie taką demonstrację online dla rodziców raz w tygodniu, tak? I pozyskujemy sobie klientów nie na webinar, ale na zajęcia stacjonarne, bo łatwo jest tutaj ten, właśnie tą kampanię webinarową zamienić na przykład na lekcje pokazowe. Więc kochani, wybaczcie mi, że tracę mój głos, ale od tygodnia po prostu mam, nie wiem, czy grypę, czy coś tutaj mnie próbuje łapać, ale tracę po prostu swój głos, więc wybaczcie mi. Staram się, mam nadzieję, że uda mi się dokończyć dzisiaj dla Was to szkolenie. Więc zobaczcie, mamy kampanię webinarową i ta kampania webinarowa, tak jakbym chciała webinar zrobić trzynastego stycznia, czyli w moje urodziny, rozpocząć sprzedaż właśnie później kampanii pięciodniowej, to zobaczcie, co się dzieje. Już szóstego stycznia zaczynamy pierwsze rzeczy, które zaplanowujemy właśnie nasz webinar. Zaplanowujemy, nie wiem, czy to dobrze powiedziałam, ale Już tydzień wcześniej powinniśmy robić pewnego rodzaju kroki, które zapowiadają właśnie ten webinar. I zobaczcie, kampania webinarowa, e, mamy trzydzieści rzeczy, które należy zrobić w ciągu mm, kilkunastu dni. Ciekawa jestem, czy znasz wszystkie te rzeczy, które powinnaś zrobić, planując kampanię marketingową dla klientów, którzy chcą zrobić webinar, albo sama chcesz zaplanować webinar, ale ciekawa jestem, czy wiesz, co powinnaś zrobić, albo może robiłaś już webinar i okazało się, że nikt nie przyszedł, albo przyszło tylko pięć osób, to ta kampania jest właśnie przygotowana dla Ciebie w taki sposób, żebyś mogła wyciągnąć jak najwięcej z potencjalnych nowych klientów, z istniejących klientów lub osób, które mogłyby kupić kolejny produkt u Ciebie lub jakiś, jakąś usługę. Więc zapraszam Cię do tego, żeby skorzystać z tego planera i z tych gotowych kampanii marketingowych, bo one zwiększą Twoją sprzedaż. I to jest jedna z największych wartości tego planera, oprócz tego, że będziesz miała wszystko ułożone w porządku, w koniec chaosu, każdy wie, co robi i masz wszystko w jednym miejscu, to jest jeden z wartości dodanych dla Ciebie, żebyś w końcu wiedziała, jak dzień po dniu, dosłownie jak taka checklista, co zrobić, jeśli chodzi o kampanie marketingowe. Więc ciekawa jestem, czy też jesteś tak podekscytowana na samą pierwszą kampanię, którą możesz zaplanować już w swoim planerze, więc zapraszam Cię do kolejnej lekcji, gdzie będziemy już działać na planerze i będziemy sprawdzać, jak działa podgląd na trzydzieści dni, podgląd kalendarzowy i e, widok, i widok właśnie ten kalendarzowy, podgląd feedu. Więc zapraszam Cię serdecznie do kolejnej lekcji.